Panienkę. Witam was. Ja już nie mam osiemnastu lat. Ledwo do was dotarłem, kochani. Ale otóż, gdy mnie zapytacie, jak ja się dziś czuję, to wam odpowiem grzecznie, że, że dobrze, dziękuję. To, że mam artretyzm, to jeszcze nie wszystko. Astma, serce mi dokucza i mówię z zadyszką. Puls słaby, krew w cholesterol bogata, a ja się oj, dobrze czuję, dobrze czuję, jak na swoje lata. Bez laseczki chodzić już nie mogę, choć zawsze wybieram najłatwiejszą drogę. W nocy przez bezsenność bardzo się morduję, ale przyjdzie ranek i znów dobrze się czuję. Powiadają, starość okresem złotym. Jeśli spać się kładę, zawsze myślę o tym. Uszy mam w pudełku, zęby w wodzie studzę, oczy na stoliku, zanim się obudzę. Jeszcze przed zaśnięciem tylko jedna myśl mnie nurtuje. Czy to, aby wszystkie części, które się wyjmuje? Za czasów młodości, mówię bez przesady, łatwe były skłony, biegi i przysiady, a teraz na starość czasy się zmieniły. Spacerkiem do sklepu, z powrotem bez siły. Za czasów jeszcze średnim wieku dosyć sił starczało, żeby bez zmęczenia przehulać noc całą.
A teraz dobra rada dla tych, którzy się starzeją. Niech zacisną zęby, a z życia się śmieją. Kiedy wstaną rano, części pozbierają, niech rubrykę zgonów w prasie przeczytają. Jeśli ich nazwiska tam nie figurują, to znaczy, że zdrowi i dobrze się czują. Dlatego wszyscy dzisiaj, kochani nasi, bawicie się. Tu wszyscy w Stypułowie właśnie co robią? Śpiewają, balują, tańcują, więc wszyscy dobrze się czują. Wesołej zabawy.
Dziękujemy serdecznie pani Barbara Styrnik już tak od kilku lat nas tutaj świetnie bawi.